Mój drogi synu, cud, na który czekałeś, jest w drodze, a problemy, które ciążą na twoim sercu, znajdą swoje rozwiązanie. Chcę, abyś wiedział, że słyszałem twoje modlitwy z mojego niebiańskiego tronu, a odpowiedź się zbliża. Teraz jednak proszę o coś w zamian. Chcę, abyś przemyślał, jak będziesz postępować, gdy twoje modlitwy zostaną wysłuchane. Nie chcę, abyś był jak ci, którzy zapominają o tym, kto spełnił ich pragnienia, kiedy tylko są one zaspokojone. To nie jest tylko kwestia łaski, to coś głębszego. Chcę, aby próby, które przeszedłeś, przyniosły mądrość Twojemu sercu. Polub teraz ten film, jeśli chcesz, aby mój boski dotyk przyniósł uzdrowienie Twoim ranom, przywrócił to, co straciłeś i zaskoczył Cię, gdy Twoje problemy będą rozwiązywane. Przygotuj się na życie pełne wdzięczności i codziennej modlitwy. Nie kosztuje nic otworzyć oczy i po prostu powiedzieć: dziękuję, Boże, za dar życia i za Twoją miłość, która zawsze mnie otacza. Moja jedyna prośba jest taka, nie jest to trudne. Nie proszę o Twoje dobra materialne i nie szukam Twoich ofiar. Przede wszystkim pragnę Twojego serca. Chcę, aby wszystko, co robisz, płynęło z miejsca szczerości i wdzięczności. To jest droga do pomnożenia Twoich błogosławieństw, gdy Twoje modlitwy zostaną wysłuchane. Ale proszę, nie zapominaj o Bogu, który Cię uratował. Jeśli przypiszesz swoje sukcesy jedynie własnym umiejętnościom, Twoje błogosławieństwa mogą zwiędnąć jak kwiat bez wody. Napisz jedenaście jedenaście, jeśli wierzysz w słowa Pana. Podlej swoje modlitwy chwałą, złóż swoje podziękowania na moim ołtarzu i doceniaj i ciesz się wszystkim, co otrzymujesz, bez względu na to, jak małe się wydaje. Nawet jeśli nie dałem Ci dokładnie tego, o co prosiłeś, wiedz, że zawsze oferuję coś lepszego. Jestem Twoim Ojcem, Twoim Stwórcą i wiem, co jest najlepsze dla Twojej przyszłości, Twojej rodziny, Twojego życia duchowego i Twojego serca. Moi drodzy, oto cztery proste powody, dla których powinniśmy pokładać pełne zaufanie w Bożych planach. Numer jeden. Bóg jest suwerenny nad wszystkim. Bóg jest wieczny i zna przeszłość, teraźniejszość i przyszłość. Możemy w pełni zaufać Jego planom, ponieważ jest suwerenny i ma pełną kontrolę nad wszystkim. Jego cel zostanie wypełniony, a Jego wola zwycięży.
Izajasza czterdzieści sześć, wersety dziewiąty października. Pamiętajcie o rzeczach przeszłych, o bardzo dawnych czasach. Ja jestem Bogiem i nie ma innego, ja jestem Bogiem i nie ma nikogo takiego jak ja. Od początku ogłaszam to, co ma nadejść, od pradawnych czasów przepowiadam to, co jeszcze się nie stało. Mówię, mój zamysł się ziści i uczynię wszystko, co mi się podoba. Numer dwa. Bóg kocha nas bezwarunkowo. Boża miłość jest niezachwiana i niezmienna. Jeśli zaufamy Jego planom, możemy być pewni, że prowadzi nasze życie miłością, która nie zna granic. Nic nie może nas odłączyć od tej miłości i daje nam to pewność w podążaniu drogami, które On dla nas wyznaczył. Rzymian osiem, wersety trzydzieści osiem do trzydzieści dziewięć. Jestem bowiem przekonany, że ani śmierć, ani życie, ani aniołowie, ani demony, ani teraźniejszość, ani przyszłość, ani jakiekolwiek moce, ani wysokość, ani głębokość, ani jakiekolwiek inne stworzenie nie zdoła nas odłączyć od miłości Boga, która jest w Chrystusie Jezusie, naszym Panu. Numer trzy. Bóg jest wierny w swoich obietnicach. Wierność Boga jest kotwicą dla naszej nadziei. Jest On całkowicie godny zaufania, a Jego obietnice nigdy nie zawodzą. Jeśli zaufamy Jego planom, możemy być pewni, że spełni każdą obietnicę, bo jest wierny. Hebrajczyków dziesięć, werset dwadzieścia trzy. Trzymajmy się mocno nadziei, którą wyznajemy, bo wierny jest ten, który obiecał. Numer cztery. Bóg zna to, co dla nas najlepsze. Bóg w swojej nieskończonej mądrości zna plany, które ma dla każdego z nas. Jeśli Mu zaufamy, możemy być pewni, że te plany są dla naszego dobra, ukierunkowane na nasz rozwój, nadzieję i pełną sensu przyszłość. Jeremiasza dwadzieścia dziewięć, werset jedenaście. Ja bowiem znam plany, które mam wobec was, oświadcza Pan, plany pokoju, a nie zguby, aby zapewnić wam przyszłość pełną nadziei. Napisz: moje zaufanie jest w Bogu. Aby potwierdzić naukę, Bóg mówi: jeśli modlisz się o pomyślność, a ja uwalniam cię od długów, bądź wdzięczny, ponieważ teraz żyjesz w wolności.
Może Twoje konto bankowe nie jest przepełnione, ale nikt nie zapuka do Twoich drzwi. Jeśli prosisz o obfitość, a ja daję Ci honorową pracę, nie martw się, daję Ci środki i możliwość zarobienia na swoje utrzymanie. Nie lękaj się, ponieważ otworzę dla Ciebie drzwi. Podążaj drogą, którą Cię prowadzę, a tam będziesz prosperować z oddaniem i uczciwością. Chcę napełnić Twoje życie błogosławieństwami i chcę, abyś nauczył się sztuki zarządzania. Połącz wdzięczne serce z mądrością, którą zdobyłeś, a otrzymasz wiele cudownych rzeczy. Pragnę również, aby pokój wypełnił Twój dom, aby cuda, których jesteś świadkiem, karmiły Twoje duchowe serce. Jednak nie trać z oczu moich nauk, nie koncentruj się wyłącznie na posiadaniu rzeczy materialnych. Skieruj swoje spojrzenie ku niebu, a co najważniejsze, zachowaj prawdziwą postawę wdzięczności w sercu. To pierwszy krok do nadprzyrodzonego życia, klucz otwierający drzwi do sezonu obfitości. Napisz dwadzieścia dwa dwadzieścia dwa, aby to zakończyć. Ukochane dziecko, powtórz tę modlitwę ze mną, miłosierny Zbawicielu, pragnę pojąć głębię i szerokość Twojej miłości, która przewyższa wszelką wiedzę. Zobaczyłem, że jest ogromna różnica między prawdziwym poznaniem Ciebie a zwykłą wiedzą o Tobie. Zamiast tylko znać kilka faktów o Tobie, pragnę cieszyć się chwalebnym doświadczeniem Twojej miłującej obecności. Widzę, że potrzebuję pomocy Twojego Ducha Świętego, który wzmacnia moje wnętrze mocą, abym mógł zrozumieć szerokość, wysokość i głębię Twojej miłości do mnie. Panie, jesteś żywy w moim sercu od chwili mojego zbawienia. Odkryłem, że im więcej przestrzeni otwieram dla Ciebie wewnątrz siebie, tym bardziej wypełniasz mnie swoją miłością. Nauczyłeś mnie, jak poszerzać tę przestrzeń w moim sercu, spędzając z Tobą dużo czasu i pochłaniając Twoje słowo. Chcę nauczyć się, jak coraz bardziej komunikować się z Tobą, modląc się nieustannie. To są radosne dyscypliny, które trzymają mnie blisko Ciebie, Panie. Proszę, aby Twoja miłość mogła płynąć przeze mnie do życia innych ludzi, co sprawia, że Twoja miłość całkowicie wypełnia moje serce.
Napisz: Jezus jest moim światłem. Bóg, kontynuuj swoją pobożność, uwielbienie, wdzięczność za każde błogosławieństwo, niezachwianą ufność nawet w trudnych chwilach, swoje zaangażowanie w błogosławienie tych wokół Ciebie, swoje pragnienie przyjęcia mojego słowa, swoją wytrwałość w modlitwie i gotowość do bycia narzędziem mojej łaski w budowaniu lepszego świata. Wszystko to mnie raduje. Proszę, abyś uważnie słuchał moich słów. Niektórzy mogą uważać się za bez skazy i gardzić innymi. Mogą próbować sprawić, byś czuł się mały przez swoje przeszłe błędy, ale nie zwracaj na nich uwagi. Nie jesteś zobowiązany trwać w negatywności ich osądów i szkodliwych słów. Filipian godzina czwarta trzynaście. Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. To jest afirmacja, wyraz wiary, który łączy nas bezpośrednio ze źródłem wszelkiej siły, naszym Panem i Zbawicielem Jezusem Chrystusem. Paweł, pisząc te słowa, stawiał czoła różnym trudnym okolicznościom od więzienia po prześladowanie. Mimo to z pewnością deklaruje, że w Chrystusie jest w stanie pokonać każde wyzwanie. Apostoł nie polega na swojej własnej sile, lecz wskazuje bezpośrednio na źródło wszelkiej mocy Jezusa Chrystusa. Kiedy zwracamy się do Niego, uznając naszą zależność, jesteśmy obdarzeni boską siłą, która wykracza poza nasze ludzkie ograniczenia. Ileż to razy czujemy się zniechęceni w obliczu przeciwności życia? Paweł przypomina nam, że siła, którą otrzymujemy w Chrystusie, umożliwia nam pokonanie zniechęcenia, smutku i poczucia porażki. W Jezusie znajdujemy motywację, aby iść naprzód, nawet gdy wszystko wydaje się trudne. To obietnica, która zaprasza nas do podjęcia podróży zaufania. Zaufanie Chrystusowi oznacza powierzenie Mu naszego życia, pozwalając, aby Jego siła objawiła się w naszej słabości. To podróż wiary, która prowadzi nas do doświadczania pełni życia, którą On nam oferuje. Napisz: moja siła pochodzi od Boga, aby wyrazić i przyjąć święte słowo Pana. Chcę, abyś wiedział, że przynosisz mi radość. Doceniam Twoje poszukiwanie mnie, Twoje modlitwy i wyrazy wdzięczności.
Rozkoszuję się, obserwując Twoją odwagę. Twoje imię rozbrzmiewa w królestwach niebieskich jako przykład wiary, wytrwałości i lojalności. Wypisz te słowa w swojej duszy, ponieważ będziesz potrzebował ich pamiętać, gdy staniesz naprzeciw tym, którzy będą próbowali cię zniechęcić. Ja jestem tym, który cię uzdrawia, prosperuje i ratuje z głębin. Otaczam cię miłością i miłosierdziem, otwierając drzwi do nadprzyrodzoności. Pragnę, abyś przyjął cuda, o które prosisz, ale także powierzam ci ich opiekę. Napisz trzydzieści trzy trzydzieści trzy, jeśli chcesz otrzymać cuda od Pana. Bóg mówi, Twoje modlitwy, lojalność, wdzięczność, chwała i wiara powinny pozostać niezmienne. Skoncentruj się na duchowym i przychodź do mojej obecności każdego dnia. Słuchaj moich przesłań, które Cię wzmacniają, dziel się nimi ze swoją rodziną i pamiętaj o nich, gdy zamkniesz oczy, aby dziękować i modlić się. Kiedy to uczynisz, położę swoją rękę na Twojej głowie, błogosławiąc Twoje życie w sposób nadprzyrodzony. W tej chwili otrzymujesz to błogosławieństwo, przyjmij je z głęboką wdzięcznością. Nie przestanę mówić do Ciebie na wiele sposobów, dopóki moje słowa nie będą wypisane w Twoim duchu, aby nigdy nie zostały zapomniane. Wiem, że w niektórych momentach zawiodłeś, ale już Ci wybaczyłem. Nie ma dla Ciebie kary, tylko miłość, miłosierdzie i przebaczenie. Błogosławię Cię pokojem, zdrowiem, spokojem, siłą, mądrością i wieloma darami. Ponadto mam dla Ciebie i Twojej rodziny specjalny cel i przeznaczenie. Pragnę, abyś odnosił sukcesy we wszystkim, tak jak Twoje serce i dusza poznają mnie głębiej. Nie pozwól, aby wątpliwości zabrały Ci przyszłość i zniszczyły Twoje szczęście. Jeśli zdecydujesz się wierzyć i pozostać wiernym mojemu słowu, będziesz bezpiecznie kroczyć wszystkimi swoimi drogami, chroniony przed złem. Napisz, wciąż tu jestem, Panie, aby potwierdzić, że nadal kroczysz Bożymi ścieżkami. Umiłowane dziecko, to jest prawdziwe, już żyjesz życiem nadprzyrodzonym i wkrótce będziesz świadkiem cudów tak wielkich, że Twoja wiara i sposób myślenia zostaną przemienione, a Twój uśmiech powróci bez łez, bez smutku.
Wskrzeszę te marzenia, które przeminęły. Doświadczysz cudu bycia znów kochanym przez tych, którzy cię zranili. Otworzę drzwi, które były zamknięte przez długi czas i ujrzysz pełnię obietnic, które mam dla ciebie. To będzie spektakularna podróż mojej wierności, która zaskoczy cię ponad twoje oczekiwania. To nie jest fantazja, to moja obietnica. Napisz cztery tysiące czterysta czterdzieści cztery, aby aktywować swój moment z całą swoją wiarą. Umiłowane dziecko, jeśli ta wiadomość dotknęła twojego serca, podziel się nią z pięciu osobami, które kochasz, polub i zasubskrybuj nasz błogosławiony kanał. Bóg cię kocha.